Maybe I could waste my time on you.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Jana Jamek, no i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dość nietypowym odcinkiem, ponieważ Wam przedstawię najlepsze sposoby na nudę na BlockStarPlanet. Po co odchodzić z tej gry, skoro nadal można się w niej bardzo dobrze bawić, dlatego też jeśli jesteście tego ciekawi, no to oczywiście zapraszam Was do oglądania. Po pierwsze, odwiedźcie sobie jakieś stare Nexusy lub sezony. Według mnie bardzo fajnie jest czasami sobie powspominać. Ja naprawdę bardzo lubię sobie to robić, naprawdę poodwiedzać sobie jakieś stare Nexusy lub światy VIP. Naprawdę Wam bardzo to polecam, jeśli się nudzicie. Ja aktualnie sobie gram w świątecznym 9. sezonie. Jak chcecie, to mogę Wam gdzieś wypisać wszystkie nazwy takich jakby światów, które znam, gdzie się znajduje jakiś stary Nexus lub świat VIP. Może być sezonowy albo niesezonowy, ponieważ niestety nie wszystkie zostały zbudowane, ale jeśli się nudzicie, to ja Wam bardzo polecam sobie czasami powspominać, ponieważ wspominanie jest bardzo fajne i Wam naprawdę to polecam, idealne to jest na nudę. Po drugie, razem z przyjaciółmi zbudujcie sobie wasz jakiś taki fajny wspólny dom. I akurat to już jest wasza decyzja, czy będzie mały, czy duży, czy będzie kolorowy, czy będzie ciemny, czy czarny. To już akurat decyzja należy tylko do was. Ja na przykład bardzo dużo budowałem różne sobie takie bardzo różne domy z moimi znajomymi i muszę przyznać, że bardzo fajnie spędziliśmy razem czas. Po trzecie, polepsz swoje umiejętności grania w BlockStarPlanet, na przykład poćwicz precyzję, albo po prostu sobie potrenuj przechodzenie droperów, albo niemożliwych parkurów, ponieważ trening czyni mistrza. Naprawdę jak sobie będziecie tak dużo ćwiczyć, to możecie stać się całkiem niezłymi pro i możecie sobie przechodzić różne trudne rzeczy, ponieważ no właśnie mi nie przechodzi to, co ja właśnie usiłuję przejść. No ale myślę, że gdybym sobie poćwiczył, to byłbym naprawdę niezłym pro i może kiedyś dałbym radę to przejść. Po czwarte, wymyśl swoje własne wyzwanie i nominuj do niego swoich znajomych. Kiedyś tego było naprawdę bardzo dużo, tutaj jakieś 24 godziny na różowo, tutaj na czarno, tutaj jeszcze jakaś zmiana płci. No więc dlatego też wymyślcie swoje własne. Ja kiedyś wymyśliłem swoje własne i to było 24 godziny Dave Challenge. Dave to jest taka zła postać z czwartego sezonu, którą potem odmieniliśmy i się stała dobra. Ona chciała zniszczyć cały świat, dlatego też no dobrze, że jednak jakoś tak sobie się uchroniliśmy. Po prostu możecie też dać sobie jakieś własne wyzwanie, na przykład, nie wiem, 24 godziny skin na Jankata. No ale tak, życzę Wam powodzenia z wymyślaniem, no i mam nadzieję, że Wam się to przyjmie, ponieważ moje wyzwanie się za bardzo nie przyjmie. Po piąte, możesz sobie wymyślić swoją własną postać i ją możesz przerabiać dosłownie tak, jak chcesz. Na przykład dawać sobie jakieś swoje ulubione klocki, albo robić sobie takie bardzo fajne ubrania, ponieważ ja czasami sobie często to tak robię, ponieważ skiny stopki nie są zbyt kreatywne i ja sobie to robię i naprawdę muszę przyznać, że to jest bardzo ciekawe. Ja sobie czasami lubię tak skinka porobić, czasami mi to zajmuje naprawdę dużo czasu, no ale jak nie macie co robić, to bardzo Wam polecam. Berek i chowany w jednym na BlockStarPlanet, właściwie dlaczego nie? Zgraj się z przyjacielem lub przyjaciółmi i znajdźcie sobie jakiś taki fajny świat. Ja bardzo polecam Nexus sezon 4. Jeśli chcecie go znaleźć, to wpiszcie sobie Nexus Season 4.
I po prostu sobie tutaj tak ganiajcie i się chowajcie, to jest naprawdę bardzo fajna zabawa. Ja kiedyś się tak bawiłem z moją przyjaciółką, no i naprawdę mam z tym bardzo dużo fajnych wspomnień, ale aktualnie się ganiam z niewidzialnym kolegą duchem. Jeśli się nudzicie, a nie chcecie grać w żadne parkury albo coś budować, no to polecam zabawę w Nexusie. No a o co w tym chodzi, to już wam tłumaczę, że na początku sobie na przykład idziecie do tej lodziarni, sobie tutaj kupujecie jakieś fajne lody, a potem się idziecie wykąpać w oceanie, sobie tak wskakujecie i sobie pływacie po tej wodzie, tylko uwaga na tego strasznego potwora, który z każdym dniem się coraz tutaj bardziej powiększa, no i nam niszczy całą blokabellę. No i sobie teraz potem już wychodzicie z wody po takiej bardzo fajnej kąpieli, no i sobie tutaj idziecie do mamy Flori na spaghetti, czy na pizzę, czy kto woli, tutaj sobie zamawiacie, <laughs> nie wiem, i sobie siadacie przy stoliczku i jecie. No i co dalej robicie, to już zależy tylko od was, dajcie znać swojej wyobraźni. Po któreś już tam eksperymentujcie z budowaniem, starajcie się znaleźć nowe wzorki na ubrania albo jakieś nowe fryzury, a kto wie, ponieważ być może niedługo wprowadzicie nową modę. Ja niestety nie jestem za dobry w budowaniu, ale ja wiem, że wy na pewno moglibyście znaleźć coś ciekawego, ponieważ ja mam bardzo, bardzo fajnych i różnych kreatywnych widzów. Po dziewiąte, puść sobie jakąś fajną muzyczkę i poprzechodź jakieś niemożliwe parkury. Ja zazwyczaj robię tak.
Olimpiada w Jarzynowie, warzywa i owoce bawią się na
Skoro już mowa o przechodzeniu parkurów, bardzo Wam polecam przechodzić sobie takie fajne i satysfakcjonujące. Według mnie właśnie takie budują Marbob, Pstorencjusz i taka osóbka o niku Antonio Małpa 15. Ich wszystkie niki właśnie Wam się wyświetlały na ekranie. Ja Wam bardzo polecam przechodzić sobie parkurki od tych osóbek, ponieważ one budują w takim bardzo fajnym stylu i są naprawdę bardzo kreatywne. No a jeśli Wy macie jakieś takie swoje właśnie ulubione typ parkurów, to mi napiszcie go w komentarzu albo na poczcie prywatnej w BlockStarPlanet. Razem z przyjaciółmi możecie zrobić sobie konkurs, tak też możecie fajnie spędzić czas. Na przykład zróbcie zawody, kto najlepiej kopie, kto najlepiej walczy na bitwie, kto najlepiej buduje, kto najszybciej przechodzi parkury i tak dalej. Możecie wymyślić też swoje własne konkurencje. No i też oczywiście zróbcie jakąś fajną nagrodę dla zwycięzcy. Co prawda ja się w to nie bawię, ale są tacy, którzy to bardzo lubią, a mianowicie chodzi mi o zabawę w roleplaye. Po prostu się w nim wcielacie w jakąś rolę, na przykład w, nie wiem, w Biedronkę i Czarnego Kota i sobie po prostu razem się w coś bawicie, na przykład w jakieś ratowanie Paryża, albo możecie z jakiejś innej bajki, z jakiej chcecie, po prostu sobie szukacie jakichś ludzi, albo jakiegoś takiego świata, no i tam sobie zapraszacie przyjaciół, albo możecie też z jakimiś ludźmi, których nie znacie, no i wtedy sobie możecie przy okazji poznać jakieś fajne osóbki. No jak wam się nie podoba żaden, który wam proponuje BlockStarPlanet, to możecie otworzyć swój własny, na przykład, nie wiem, z jakichś swoich przygód, albo z jakichś zwierząt, po prostu dosłownie co każdy chce. No a jeśli chcecie, możecie spełnić jakieś swoje marzenie, czyli na przykład wbić wymarzony level, nazbierać na coś wymarzonego z kryształów, albo sobie pozbierać na coś monety, ponieważ to jest idealny czas, żeby sobie pospełniać jakieś fajne marzenia. Po prostu, bo jak ja to nagrywam, to są wakacje i wszyscy chyba raczej mają dużo czasu, no chyba że wyjeżdżają na jakieś obozy albo kolonie, ale teraz możecie sobie na przykład powbijać level na sekundówkach, albo dużo pokopać, pozbierać kryształki po nexusach, albo też po prostu pozbierać monety. Możesz też wymyślić jakieś bardzo fajne sposoby, żeby sprankować swoich znajomych, tylko uważaj, żeby potem nie płakali, albo żeby nie było im smutno, albo też się upewnij, że po prostu odbiorą to wszystko z dystansem, ponieważ chyba nie chcesz sobie zepsuć jakichś fajnych znajomości, prawda? A tak przy okazji wszyscy, którzy pamiętają konto, do którego napisałem tego epickiego pranka, zostawiają tutaj łapeczkę w górę.
Albo też możecie się wybrać na wycieczkę po zagranicznych serwerach BlockStarPlanet i sobie zobaczyć, jak tam wygląda topka, jak wyglądają parkury i jak dosłownie wszystko wygląda. Zależy po prostu, co chcecie sobie zobaczyć, ponieważ na przykład nie ma serwerów z wszystkich krajów, nie ma na przykład włoskiego, ani rosyjskiego, ale może kiedyś będzie, no myślę, że byłoby naprawdę bardzo ciekawie. Albo też możecie sobie nawiązać kontakt z jakąś osobą z zagranicy, na przykład ja się jakiś czas temu zaprzyjaźniłem z EnderXFury, po prostu piszemy sobie po angielsku, ponieważ ona jest z Holandii i naprawdę ona robi bardzo fajne animacje z BlockStarPlanet, jeśli nie wiecie, to ja naprawdę wam bardzo je polecam i po prostu to dosłownie od was zależy, jaki sobie serwer zobaczycie i co po prostu chcecie na nim zrobić. No a jak nie chcecie zwiedzać zagranicznych serwerów, to sobie zobaczcie, co się dzieje na czatach stopki, ponieważ tam też bywa naprawdę czasami bardzo śmiesznie. Albo ludzie mają jakąś śmieszną dramę o nie wiadomo co, albo się po prostu o coś kłócą i naprawdę może tam też być bardzo śmiesznie. Albo też możecie sobie jakoś potrolować tych ludzi, czyli na przykład ja nie wiem, ponieważ kiedyś z przyjacielem sobie robiliśmy niewidzialność i jedliśmy popcorn jakimś ludziom i ta ciasta, po prostu oni się wkurzali i to było naprawdę dosyć śmieszne, ale wy może też macie jakieś swoje śmieszne sposoby, żeby to robić. Po prostu co chcecie robić na takich czatach, po prostu czy patrzeć, czy robić po prostu jakieś, nie wiem, czy jakieś pranki robić, to po prostu zależy tylko od was. No a jeśli nie chce się wam w nic grać, to możecie sobie trochę odmienić swoją ścianę, czyli na przykład pousuwać jakieś stare skiny, albo je edytować, albo im pozmieniać nazwy, po prostu tak, żeby wam się to bardziej podobało, jeśli coś wam się nie podoba. Albo też możecie się posunąć o trochę krok dalej i sobie zrobić ścianę taką bardziej estetyczną. Ja za bardzo nie wiem, jak to się robi, ale jeśli jesteście tego ciekawi, jak to zrobić, to możecie sobie poszukać jakichś poradników na YouTubie. Po 18 kolekcjonowanie i zbieranie różnych limitowanych przedmiotów. Według mnie naprawdę bardzo fajnie się zbiera jakieś takie różne limitowane rzeczy, albo nagrody sezonowe, jakieś takie trofea, ponieważ ja mam wszystkie i naprawdę mi się zawsze bardzo fajnie zbierało na przykład na takie trofeum Chromacji, albo te Daviany na ten klocek z czwartego sezonu. Ja naprawdę bardzo lubię sobie zbierać i uznaję to za takie naprawdę chyba jedno z moich ulubionych hobby i rzeczy, które robię na BlockStarPlanet. Po prostu ja wam naprawdę bardzo to polecam, ponieważ ja się nigdy przy tym nie... Jeśli masz dużo czasu i dużą cierpliwość, możesz zrobić wszystkie swoje misje, ponieważ nie dość, że nie będziesz się nudzić, to możesz też sobie zrobić dużo monet i levela. Według mnie naprawdę bardzo warto. I przy okazji też możesz sobie jeszcze wymyślić jakieś nowe, fajne misje, ponieważ byłoby naprawdę bardzo ciekawie, gdyby BlockStarPlanet dodało jakieś takie nowe, ogólne, na przykład, czyli nie wiem, zbierz 20 kryształów słońca dla Ziggy. To byłoby naprawdę bardzo ciekawe. No i na koniec spróbuj sobie zagrać inaczej niż zwykle, czyli na przykład jak do tej pory graliście sobie na telefonie, to zagrajcie na komputerze, a jak na komputerze, to na telefonie, albo też sobie zmieńcie perspektywę i sterowanie, no i zobaczcie, jak wam się teraz tutaj gra. Mi naprawdę się tak strasznie dziwnie gra, po prostu ja w ogóle nic nie rozumiem z tego, jak się tutaj chodzi, ale po prostu fajnie by było, może kiedyś sobie spróbuję tak nagrać z tego film, ale z dzisiejszego odcineczka to już byłoby na tyle, moje kochane kociaki. Mam nadzieję, że wam pomogłem zwalczyć nudę chociażby na jakiś długi czas, więc co, kochani, zostawcie koniecznie subika i łapkę w górę, ponieważ wbijamy 5000 subskrypcji do końca wakacji. Dziękuję bardzo za oglądanie, no i pa pa!